Na nogi, Michał, na nogi! Michał, na nogi!
Tak, bijesz, bijesz! Na nogi wstawaj!
Dobrze, dobrze, bij tak!
Tak jest, mocno!
W nos, Michał!
Zrywaj, zrywaj!
Dobrze, dobrze!
Zrywaj!
Jeszcze raz, jeszcze raz!
Tak jest!
Jeb, jeb! Brawo!
Jeszcze raz!
Bij! Bij, ma rozwalony nos! Bij, Michał!
Bij w nos! W nos go, go już pięknie!
W nos ma rozwalony nos!
Mocniej! W nos! W nos! Jeb!
Dobrze!
Dobre! Jedzie z nim! Odklepał, odklepał! Koniec! Nie!
Koniec walki, dobrze!
Brawo! Mega piękny, dobrze. Kończymy! Brawo! Zajebiście, nic nie umiał zrobić. Na YouTube'a wyślemy.